Sprawdź, jak w naszej pracowni czyścimy filtr D P F do Volvo V pięćdziesiąt jeden sześć H D I. Najnowocześniejsza w Polsce technologia regeneracji filtrów cząstek stałych, D P F, F A P i katalizatorów. Jedyna w pełni ekologiczna i skuteczna metoda na pozbycie się problemów z zapychającymi się filtrami. Cena czyszczenia to czterysta dziewięćdziesiąt złotych brutto. Usługę wykonujemy w jeden dzień. Udzielamy dwuletniej gwarancji. Zapraszamy na stronę filtry myślnik D P F myślnik F A P kropka P L. Masz pytania? Zadzwoń siedemset dwadzieścia pięć osiemset trzy osiemset trzy.